<laughs> Przestraszył cię? Szczerze, kto przychodzi nad wzgórze Wang w środku nocy? To miejsce nie jest tak bezpieczne, jak myślisz. Chodź ze mną. Jestem Hu Tao, dyrektorka zakładu pogrzebowego Wangsheng. Pozwól, że pomogę ci przejść na drugą stronę. A ja... Pomóc ci przejść przez wzgórze, a nie w zaświaty. Ha? I dlaczego motyle są naszymi przewodnikami? Cóż, ponieważ chcą być Seelies, kiedy dorosną. <laughs> Chociaż chodząca encyklopedia Zhongli miałaby bez wątpienia zupełnie inne wytłumaczenie. Okej, powinieneś być tutaj bezpieczny. Następnym razem nie biegaj wokół niebezpiecznych miejsc. Oczywiście, jeśli naprawdę nalegasz na przygodę, to bądź moim gościem. Poszukiwacze przygód to w końcu nasi klienci. Mamy dla ciebie nawet kupony. <laughs> Masz towarzysza do podróży? Mamy wyprzedaż. Drugi klient za pół ceny.